Siema, tu Edi, czyli Bracia.
I Gabryś.
Jak widzicie, Gabryś jest naprawdę nieźle zaspany. Jest godzina 8 rano, już w sumie jak powinniśmy wstać. Troszkę sobie przyspaliśmy. Idziemy zrobić test na, sami wiecie co, na świrusa. No niestety czeka Gabrysia operacja.
Uuu, no.
Jest, zobaczcie, jest taka zamieć. No nic, idziemy, zobaczycie, co się dzisiaj wydarzy. Idziemy do szpitala. Bądźcie z nami, oglądajcie koniecznie odcinek do końca. <laughs> Gabryś ma dużo siły.
Ja się stresuję, oby nie wyszedł to na pewno.
No, trzymajcie za nas kciuki, lecimy do szpitala. Niestety pandy nie zabierzemy z nami, ale pewnie chciałaby się przejść. Słuchajcie, trzeba się tak ciepło ubrać. Zobaczcie, co się dzieje na dworzu. Na dworzu jest po prostu istna zamieć. Warunki na drodze są po prostu fatalne. Gabi, pożegnaj się z pandą.
Do widzenia.
Dzisiaj oczywiście nie będziemy w szpitalu na cały dzień. Dzisiaj tylko idziemy właśnie na testy. I powiem wam, że szybko jeszcze podlecimy do piekarni po coś, żeby zjeść na szybko na wynos, bo wczoraj nie zrobiliśmy niestety zakupów i w lodówce nie ma w sumie nic sensownego na śniadanie, <laughs> więc zjemy coś szybko z piekarni, jakieś kanapki i kierunek Instytut Matki i Dziecka. Jak idziemy? Windą czy schodami?
Windą już.
Windą.
Ja w ogóle wreszcie się nauczyłem jeździć windą.
Piszcie w komentarzach, kto z was pamięta o tym, jak Gabryś zawsze latał po prostu schodami, a ja zjeżdżałem windą. Teraz już jest dzielny chłop, nie boi się. <laughs> Ale Gabryś pomimo to zawsze do samego końca sprawdza, czy naprawdę wejdziesz do tej windy, czy na przykład mu nie uciekniesz. Bo zawsze się tego boi. No ja niestety, zobaczcie, cały na szaro, a Gabryś tutaj w barwach braci, więc tak, <laughs> elegancko, dobrze się ubrałeś, jesteś widoczny.
Pomarańczowy, czerwony, czarny. Ale jestem zmęczony. Ja nie mogę. Zobacz, co się stało.
Dobra, wychodzimy. Tutaj jak jest budynek zamknięty, nie ma takiej zamieci, ale na otwartej przestrzeni się bardzo mocno wieje wiatr. Jest mega zimno. Który to będzie twój test na świrusa?
Siódmy.
Jak to siódmy? Nie no, chyba trzeci, nie?
Nie, serio siódmy.
Trzeci?
Nie, siódmy, siódmy. Naprawdę.
Serio? Siódmy <laughs> robiony test. Ten ostatni rok przestrzeni czasu, na przestrzeni czasu roku, no jest taki ciężki okres i Gabryś będzie miał właśnie drugą operację. Ale trzymajcie kciuki, na pewno wszystko będzie ok. No, Gabryś się aż tak nie stresuje.
Ta, będzie dobrze.
Zobaczcie, pokazuje, że Uber będzie za 17 minut. Za 18 minut Uber.
Co?
O nie, to musimy innego zamówić.
O nie,
Śniadanko braci pakujemy do plecaka. Dzisiaj śniadanie zjemy w samochodzie chyba, nie?
ja soczek sobie pijem. No.
Dobra, ale tego Ubera trzeba zmienić, bo nie będziemy tyle czekać przecież.
3 hours later.
Dostaliśmy informację, że jest namiot, są testy w namiocie, ale wątpię, żeby były testy w namiocie. Ale <laughs> zobaczcie. Oczywiście jest namiot, tylko jest pusto.
O nie.
Całkowicie pustka.
Ale nie, Adi, tam są chyba te.
I no wiem, i na początku się przestraszyliśmy, że po prostu mówiłem, że testy są w namiocie i że nie zdążyliśmy. Co prawda jest napisane, zobaczcie, że tu robią wymazy, ale <laughs> są zdjęcia zwierząt. Natomiast pani już po nas wyszła i nas zaprosiła do środka, więc idziemy zrobić test. Trzymajcie kciuki. No zobaczymy. Kurczę, powiem wam, że jest stres, bo to jest... Gabryś już miał te testy, ja też miałem te testy i to jest pewnego rodzaju loteria. Sorry, ale z całym szacunkiem nie wierzę w autentyczność tych testów. A niestety musimy to zrobić. Gabryś, jak wrażenia po?
Na pewno troszkę nos bolał, ale troszeczkę się stresuję nad wynikiem, naprawdę.
No i dobra, jesteśmy już po teście, więc będziemy wracać do domu. Dzisiaj będziemy mieli wyniki, więc damy wam znać pewnie jeszcze dzisiaj na Instagramie. Wbijecie nasze Instagramy, bracia oficjalnie, jestem Gabryś.
Jestem Gabryś.
Okej, słuchajcie, wróciliśmy już do domu i powiem wam, że
Na pewno jest stres.
i na dworzu jest zimno, mega opór. Po prostu dojazd i powrót mega, mega długi, pomimo że Instytut Matki i Dziecka jest naprawdę blisko nas.
No szpital po prostu.
Szpital. Gabi, co myślisz o tych testach? Czy one są autentyczne? Czy można im wierzyć w 100%?
Ja szczerze powiem nie, nie, nie.
I ja też tak myślę. Czujemy się po prostu naprawdę bardzo dobrze, a w momencie liczę na to, że rzeczywiście testy będą pozytywne dla nas, czy będą negatywne, tak? No, czy będą negatywne i operacja będzie mogła się odbyć dla Gabrysia, bo tak to nie wyobrażam sobie tego, jeśli drugi raz operacja by była przełożona, to jednak są ważne rzeczy.
Negatywne.
Zdecydowaliśmy się, że nagramy dla was takiego vloga, pomimo że zazwyczaj nagrywam taki content, jak coś się dzieje, spędzam gdzieś jakiś czas, wyjazdy itp. I wiem, że uwielbiacie takie odcinki, ale mam nadzieję, że też polubicie odcinki, gdzie pokazujemy wam siebie takich, jakimi jesteśmy, a nie tylko w tej takiej właśnie kreacji spędzania czasu, nie wiadomo jak atrakcyjnie. Uwielbiamy tak spędzać czas, uwielbiamy takie odcinki nagrywać, ale w ten sposób myślę, że my się do was trochę zbliżymy, a wy też do nas. Mam nadzieję, że każdy będzie trzymał kciuki za operację Gabiego, bo też byś chciał mieć to za sobą, co nie?
Dziękuję tak bardzo, chciałbym. Dziękuję szachmat.
O, i Gabryś mi zrobił szachamata. Dlatego, kochana rodzinko braci, trzymajcie się wszyscy przede wszystkim zdrowo. To, jak ten tydzień się potoczy, sami nie wiemy, bo wszystko zależy od testów. Na pewno damy wam znać i na Instagramie, pewnie tam najpierw, a potem po prostu zrobimy tutaj jakiś odcinek. Będziemy z wami w kontakcie. Mam nadzieję, że wszystko niedługo wróci do normy i będziemy mogli nagrywać dla was super i pełnej energii odcinki. A teraz będziemy się widzieć tak czy owak na bieżąco.
Do godzinę.
Pamiętajcie, jesteśmy tutaj dla was.